To teraz, świeżak, skup się, bo mam interesującego newsa z branży zegarmistrzowskiej. Ty, a nie, czekaj, to w sumie nie jest news, bo ma dokładnie 500 lat. Nieważne. Chodzi o to, że najstarszy zachowany zegar napędzany sprężyną płaską wiąże się z Polską. Chodzi o zegar stołowy, który praski zegarmistrz Jakub Czech wykonał na zamówienie króla Polski Zygmunta I Starego jako prezent dla jego drugiej żony, królowej Bony. Tak, to ta od warzyw, mody tańca i polowań, ale wracajmy do jej zegara. Ten mający 247 mm zegar z bogato zdobioną tarczą znajduje się w zbiorach The Society of Antiquaries of London, czyli Stowarzyszenia Antykwariuszy Londyńskich. Zegar jest wyjątkowy, ponieważ na bębnie sprężyny wygrawerowano datę jego powstania, rok 1525. Czyni go to najstarszym istniejącym zegarem sprężynowym w historii i to trendsettersko zamówionym w Bespoke'u przez polskiego króla. A teraz udostępnij to wideo, żeby naświetlić ten mało znany fakt historyczny i obserwuj mój profil po więcej. A jeśli kręci cię świat zegarów, zegarków i pomiaru czasu, weź pod uwagę zakup książki pod tytułem Zegarki mechaniczne, historia, budowa, ważne marki, którą napisałem wraz z Jakubem Filipem Szymaniakiem. Pierwszy nakład wyprzedał się w miesiąc, obecnie trwa dodruk, dlatego książka dostępna jest w cenie preorderowej. Warto się zainteresować, zamówienie złożysz na mpublishing.pl. Zapraszam!